Sprawdźcie, czy jest pro! Witamy ponownie na naszym kanale. Dziś wracamy do układów All-in-One z serii Liquid Freezer dwa. Po teście L F A czterysta dwadzieścia pytaliście zarówno tutaj, jak i w mailach o to, o ile wersja czterysta dwadzieścia jest wydajniejsza od wersji trzysta sześćdziesiąt i czy wersja trzysta sześćdziesiąt poradzi sobie z i dziewięć dwanaście dziewięćset K. Namawiać nas do takich testów i porównań długo nie trzeba, także dziś sprawdzamy, co potrafi Liquid Freezer dwa trzysta sześćdziesiąt. Ten, kto śledzi nasz kanał, zapewne już dobrze zna konstrukcję układów L F dwa. Jeżeli dla kogoś jest to nowość, to w szybkim skrócie coś na temat specyfikacji. Rozmiar chłodnicy w wersji trzysta sześćdziesiąt to trzysta dziewięćdziesiąt osiem na trzydzieści osiem na sto dwadzieścia milimetrów. Zaznaczmy, że grubość chłodnicy trzydzieści osiem milimetrów jest nieco większa niż ma to miejsce w przypadku większości układów All-in-One. Trzy wentylatory Arctic P dwanaście P W M, a w przypadku naszego testowego chłodzenia dodatkowo z podświetleniem A R G B. Wentylatory, które obracają się w zakresie od dwustu do tysiąca ośmiuset obrotów na minutę. Na blokopompce znajduje się mały wentylator, którego zadaniem jest dodatkowe chłodzenie sekcji zasilania procesora na naszej płycie głównej. Wentylatorek ten, pomimo tego, że potrafi się rozkręcić aż do trzech tysięcy obrotów, jest całkowicie niesłyszalny i nie wpływa negatywnie na kulturę pracy. Sama pompka pracuje natomiast w zakresie od ośmiuset do dwóch tysięcy obrotów na minutę. Dodatkowym plusem L F-ów dwa jest wstępna aranżacja okablowania, dzięki której do podłączenia mamy tylko jedną wtyczkę zasilającą cztery pin oraz w przypadku wersji z podświetleniem jedną wtyczkę trzy pin A R G B. Razem z chłodzeniem dostajemy komplety mocowań pod platformy Intela oraz A M cztery od A M D. Nowe zestawy oczywiście posiadają w komplecie mocowania na podstawkę L G A tysiąc siedemset. Montaż chłodzenia jest szybki oraz banalnie prosty, ale jakby ktoś potrzebował instrukcji montażu, to znajdziemy ją tylko na stronie Arctica. Razem z chłodzeniem dostajemy pastę M X pięć, a okres gwarancji wynosi aż sześć lat, co przy układach All-in-One też jest mocnym plusem. Przechodzimy do tego, co najważniejsze, czyli do testów. Platforma oraz metodologia testowa bez zmian. Zamknięta obudowa Phantexa i i dziewięć dwanaście dziewięćset K z limitami mocy na sto pięćdziesiąt, dwieście oraz dwieście czterdzieści jeden watów. Jeżeli spodoba się Wam film, zostawcie łapki w górę, piszcie w komentarzach i mała prośba z naszej strony o zasubskrybowanie naszego kanału, za co serdecznie Wam bardzo dziękujemy.
Przy niższym limicie mocy wersja trzysta sześćdziesiąt traci do wersji czterysta dwadzieścia raptem trzy stopnie, natomiast przewaga L F A trzysta sześćdziesiąt nad N H D piętnaście to aż pięć stopni. Zwiększając limit mocy do dwustu watów, identyczne różnice jak wcześniej. trzy stopnie straty do czterysta dwadzieścia oraz pięć stopni przewagi nad Noctuą. Przy maksymalnym M T P dla i dziewięć dwanaście dziewięćset K wynoszącym dwieście czterdzieści jeden watów różnica wydajności pomiędzy trzysta sześćdziesiątką a czterysta dwudziestką wzrasta do pięciu stopni. Jak widzicie, Arctic Liquid Freezer dwa trzysta sześćdziesiąt radzi sobie z i dziewięć dwanaście dziewięćset K podczas pełnego obciążenia z maksymalnym limitem Turbo Power dwieście czterdzieści jeden watów i wcale tak wiele do wersji czterysta dwadzieścia nie traci. Na plus za trzysta sześćdziesiątką przemawia zdecydowanie lepsza kultura pracy. Trzy wentylatory P dwanaście kręcące się z maksymalną prędkością generują hałas na poziomie czterdziestu jeden decybeli. Patrząc na tak dobrą wydajność, na tak dobrą kulturę pracy, można powiedzieć tylko jedno. Brawo! Przy generowanym hałasie trzydziestu dziewięciu decybeli L F dwa trzysta sześćdziesiąt nadal prezentuje bardzo wysoką wydajność i nie traci tak wiele do wersji czterysta dwadzieścia. Różnice wydajności znamy, różnice w kulturze pracy znamy, teraz ceny. Tutaj może być mała niespodzianka, bo chłodzenia w wersji trzysta sześćdziesiąt oraz czterysta dwadzieścia kosztują bardzo podobnie. Do wersji czterysta dwadzieścia musimy dopłacić raptem kilkadziesiąt złotych. Nie ma co ukrywać, ale ceny układów Arctic L F dwa są bardzo atrakcyjne, jeżeli spojrzymy na całokształt produktu. Powiemy wprost, konkurencja nie ma tutaj za bardzo podjazdu. Podsumowując, wersja trzysta sześćdziesiąt jest nieco mniej wydajna, ale ta wydajność nadal jest na bardzo wysokim poziomie. Na plus za trzysta sześćdziesiątką przemawia natomiast zdecydowanie lepsza kultura pracy, bo różnicę blisko pięciu decybeli naprawdę można odczuć. Kolejnym plusem będzie tutaj oczywiście lepsza kompatybilność z waszymi obudowami, bo żeby móc zamieścić wersję czterysta dwadzieścia będziecie potrzebować większej i jednocześnie zapewne droższej obudowy. Jeżeli jednak liczy się tylko wydajność chłodzenia, jeżeli jest obudowa, która zmieści AiO czterysta dwadzieścia, to śmiało możecie brać właśnie tą wersję chłodzenia. Chociaż czy warto? Hmm. Dajcie znać w komentarzach, czy według Was warto inwestować w wersję czterysta dwadzieścia, czy może jednak wersja trzysta sześćdziesiąt jest w zupełności wystarczająca. Naszym zdaniem różnica w kulturze pracy może być tutaj głównym wyznacznikiem, ale to tylko nasze zdanie. O niczym chyba nie zapomnieliśmy. Zapowiemy tylko, że kolejny materiał też będzie związany z układami All-in-One. Widzimy się za kilka dni. Na dziś to tyle. Udanego weekendu. Trzymajcie się. Cześć!